Witajcie, drogie zodiakalne ryby. Oto rozkład dla Was na miłość na lipiec dwa tysiące dwudziestego. Z dodatkowym przesłaniem dla singli, które przesłanie znajduje się na końcu filmu, więc suwak, drogie single, możecie przesunąć sobie na ostatnie minuty nagrania. Pozostałe osoby, które są w związku stałym, mniej stałym lub bliżej nieokreślonym, serdecznie zapraszam do wysłuchania tego rozkładu. Kartą tła czytania jest koło losu, zwane także kołem fortuny, kołem karmy, kołem przeznaczenia, cyklem życia. Koło fortuny to karta mówiąca o powtarzalności się pewnych działań. Ale, ale, tu wygląda, jakby cykl karmiczny dobiegał powoli końca, bo ktoś odszedł. Być może kolejny raz, ale może inaczej niż dotychczas. Bowiem aspekt rozstania widoczny jest w zasadzie na każdej karcie, bo wszędzie mamy samotne postacie. Jeżeli w kartach są dwie postaci, no to jedna z nich odchodzi. Mężczyzna porzuca kobietę. No oczywiście może to być kobieta porzucająca mężczyznę, bądź kobieta porzucająca kobietę, albo mężczyzna porzucający mężczyznę. To po prostu tylko obrazki. Dopasujcie to do swojej historii. Więc ktoś odchodzi. Ktoś strasznie rozpacza. Ale w zasadzie piątkę kielichów to już zaraz, za chwilę Wam e, przedstawię. Natomiast bez wątpienia karta ukazuje nam, karta koła losu ukazuje nam pewien karmiczny cykl, który ma szansę się zakończyć. E, to jest dobra wiadomość, dlatego że Ileż można? Ileż można cały czas powtarzać te same schematy? To, że tutaj mamy koło losu zataczające ostatni prawdopodobnie cykl, nie oznacza do końca końca związku. Dlatego, że w relacjach, w tym rozkładzie zakończenia nie ma, choć jest pewne zawieszenie z pewnym drganiem na rozwój tej relacji lub też powrót do niej. Ale dobre jest to, że cykl do, domyka się, ponieważ oznacza to, że mogliście, możecie lub w lipcu najpewniej e, część z Was osiągnie mądrość duchową, zrozumie, co wydarzyło się w tej relacji, że tak wielokrotnie powtarzały się pewne schematy i nie mogliście cieszyć się wzajemną miłością. Bo jak sądzę, jej tutaj nie brakuje. Chociaż rozkład nie jest kieliszkowy, za bardzo poza tą piątką to jednak czuję z kart, że tu o miłość chodzi. Tak więc mądrość duchowa, super. Dobra informacja. Łam-, łamiecie schemat. Ale najpierw trzeba przełknąć gorzki smak porażki. Piątka kielichów jako karta pożegnania i rozpaczy. Często niebywale dramatyczna. Taka dramatyczna wręcz teatralnie, bo spójrzcie, kobieta płacze nad jednym rozlanym kielichem, nie zwracając na cztery, uwagi na cztery pozostałe. No płacze nad rozlanym mlekiem. Oczywiście on ją zostawił, tamten mężczyzna odchodzi gdzieś tam w ostry cień mgły. Natomiast ona jest tak mocno skupiona na rozpaczy, że w zasadzie nie widzi tego, że on może zatrzymać się i zawrócić. Skupiona na swym żalu, zaślepiona jest i nie słucha tego, <laughs> co prawdopodobnie intuicja chce jej powiedzieć. No to taka po prostu epatowanie rozpaczą, dramatyzmem. E, czasem to jest potrzebne, tak? E, może włączać smutną muzykę, jeszcze smutniejsze filmy romantyczne, a na końcu pijać się e, sama, albo może z koleżankami. Tak czy inaczej, no widać, że ta kobieta mocno przeżywa, ale, ale sytuacja nie jest taka tragiczna. Przecież gdzieś tam podświadomości wie, że to nie może być koniec, że nie w taki sposób ta relacja się zakończy. Ale słusznie, że, że jest w niej taki lęk, bo w niej, w tej kobiecie na karcie oczywiście to może być mężczyzna, tak? Ponieważ może sobie uświadomić, jak ważna była ta relacja. I na pozycji serca mamy siódemkę monet. Siódemka monet, czyli w zasadzie stęsknione serce oczekujące na jakieś rezultaty. Kobieta siedzi przy oknie z kwiatami, które już dostała, które, jak to zwykle mówię, już usychają. Serce jej usycha z tęsknoty. Tak jakbym powiedziała, ta osoba, o której wy rybki myślicie, jest, no wyczekuje chyba waszego działania i trochę się nie może wyczekać albo doczekać, albo to wy czekacie na działanie tej drugiej osoby i nie możecie się go doczekać. Wypatrujecie wręcz znaku, może tego, co było dotychczas. No wierzycie, że znowu będzie tak, jak było, a tutaj, albo ta osoba tak myśli, a tutaj, a tutaj naprawdę prawdopodobnie doszło do jakiegoś poważniejszego zakończenia. Lęk jest sprzyjający. Czasem jak się coś utraci, to się dopiero wtedy to tak bardzo, bardzo docenia. Myślę, że ta osoba może troszeczkę się starać już teraz o was zabiegać, natomiast jak to w siódemce monet ym, widoczne jest, te działania nie przynoszą oczekiwanych rezultatów. Może są zbyt słabe, może zbyt niedojrzałe, może po prostu komuś jeszcze nie przeszedł żal i duma, e, może emocje są zablokowane. Tak czy inaczej ta osoba wyczekuje w zasadzie na wasz znak. Czeka właśnie z takim reliktem przeszłości w postaci kwiatów, które kiedyś od was otrzymała. Może często wracać przy-, myślami do przeszłości, tego jak było, co się między wami działo. I to bardzo dobry znak jest dla was, jeżeli wam jeszcze zależy na tej osobie. A na pozycji myśli mamy królową monet. Ta osoba patrzy na was jak na Osobę idealną, kobietę idealną, tak? Partnerkę, żonę, bo to może być nawet historia związku, ale może też być historia osób, które po prostu są, były razem, ale może także łączy je praca, gdyż no dużo tutaj monet jest i gdzieś tam e, na przestrzeni życia zawodowego toczy się cała ta historia. E, Królowa monet, no to jest często ta żona, tak? Ktoś, jak, jeżeli ten człowiek patrzy na was jako na królową monet, to znaczy, że bardzo was szanuje, że jest tu uczucie, że podziwia, że uwielbia wręcz, że patrzy na was jak na kogoś naprawdę doskonałego. To nie jest cesarzowa wprawdzie, ale królowa monet idealnie pasuje nam do kogoś zrównoważonego, dojrzałego, czego w siódemce monet nie ma. Nie ma w siódemce monet tej dojrzałości, której oczekuje. Ehm, dojrzałych owoców, ale też może dojrzałego uczucia. Natomiast y, ta osoba może jest na tyle niedojrzała, żeby y, osiągnąć to, czego chce w waszej relacji. Natomiast y, no, was postrzega jako osobę dojrzałą, otaczającą się pięknem. Może po zerwaniu zmieniliście wygląd, e, sposób zachowania się i to, i to jakoby wznieca jeszcze bardziej to uwielbienie tej osoby. No mądry Polak po szkodzie, ewidentnie. Ceni, podziwia, uwielbia, szanuje was. Zachwyt jak nic. I też widzi w was taką dobrą przyjaciółkę, przyjaciela, no bratnią duszę nawet mogłabym rzec. I rzeknę, <laughs> bratnia dusza. Na pozycji zamiarów ta osoba ma pazia monet, czyli rzeczywiście jest chęć ym, dążenia do bardzo, bardzo powolnego rozwoju tej relacji poprzez budowanie jej, e, tak jak wspominałam, na płaszczyźnie zawodowej, ale może także na płaszczyźnie po prostu przyjacielsko-koleżeńskiej. E, czyli budowanie fundamentu zaufania wzajemnego, małych, powolnych, subtelnych gestów, które w jakiś sposób mają was do siebie przekonać i dać jakiś nowy początek i taki naprawdę prawdziwy początek. Sumienna jest ta chęć zbliżenia się do was, natomiast może być mało spektakularna i bardzo, ale to bardzo powolna. Wiadomości krótsze, rzeczowe, ale bez wątpienia miłe. Może być nawet jakaś inicjatywa wyjścia, wspólnego spotkania, spacer.
Na pozycji blokad jest czwórka buław. I o co tu chodzi? Jak to związek? <laughs> Czy ktoś z Was ma związek? Czy ktoś z Was jest w związku? Jeżeli tak, no to on blokuje rozwój Waszej relacji z tą osobą. Jeżeli ta osoba jest w związku, no to też. Ale czwórka buław też może mówić o jakiejś tam formie zamknięcia, no bo to jednak czwórka, tak? Cztery ściany. Może i koronawirus. Może także jakaś impreza, wydarzenie, które jak, w jakiś sposób może wpływać na, na tą relację. Mm, hmm, hmm. No związek przede wszystkim, ale skoro to są też buławy, no to może blokuje relację jakaś blokada seksualna, blokada na bliskość, blokada na fizyczność po prostu. Może ktoś po prostu nie potrafi tak konkretnie pokazać swojego zainteresowania, no i przede wszystkim czułości. Natomiast relacji sprzyja no ta trójka monet, czyli ponownie jakaś praca. E, praca nad tą relacją przede wszystkim. E, może wspólne wyjście gdzieś, e, może e, no praca, w której wy wspólnie pracujecie, tak? E, jakaś taka też gdzieś trzecia osoba może was wspierać, ale przede wszystkim ta trójka monet jest takim e, ukłonem w stronę pazia monet, gdzie relacji sprzyja wzajemna próba jej naprawy, czyli wy też możecie się zaangażować, bo jeżeli wy będziecie odtrącać tą osobę, która jednak próbuje, to nic z tego nie wyjdzie. Jeżeli wejdziecie we współpracę wzajemną i wspólnie będziecie szlifować tą relację jak taki diament, no to może coś z tego być, aczkolwiek powiem wam szczerze, że romansów wielkich namiętności w lipcu nie przewiduję. No nie przewiduję, po prostu. To jest taki czas odbudowy relacji. Ta budowa, takie bardzo wręcz rzemieślnicze podejście jest tutaj wyraźnie potrzebne. Wspólnie, współpraca, wspólnota, to bardzo ważne. I to tyle dla Was, drogie rybki w związkach lub po prostu z jakąś osobą w swym sercu. A teraz czas na rybki single. Rybki, rybki single. Mm.
Rybki single mają kartę dziesiątki mieczy przy kole fortuny. Wiecie co, no chyba czas coś zmienić. Czas coś zmienić w swoim życiu, w swoim myśleniu. <clears throat> Ponieważ jest to słońce w znaku bliźniąt, to takie obsesyjne myśli po prostu zaślepiają percepcję, zakłócają ją. Powiem tak, no tutaj widocznie, wyraźnie widać olśnienie, wyzwolenie. No tutaj mamy wprawdzie <laughs> martwego mężczyznę, natomiast wiecie, no śmierć jest tylko początkiem, śmierć jest transformacją. Coś umarło, aby coś innego mogło wzrosnąć, coś nowego. Ten sposób myślenia, jaki tutaj może wami kierować, stał się prawdopodobnie, wprowadzi, zaprowadził was do ślepej uliczki, z której nie da się wyjść. Widzicie koło losu, koło fortuny. Gdzieś tam ciągle się kręcicie i myślę, że w tym miesiącu nastąpi u was takie wielkie e, olśnienie e, i zrozumiecie, że czas coś zmienić w swoim życiu. Być może no, sposób myślenia o partnerze, o drugim człowieku, o potencjalnym partnerze. E, Poza tym to koło losu może nam mówić także o... Przepraszam Was, ale oczywiście mój kot pojawił się na horyzoncie i, i, no i wiadomo, no, odrywa moją uwagę. Um, czy macie koty? Jeżeli macie koty, powiedzcie mi, jak znaleźć jedzenie, które zawsze kotu będzie smakowało. Mój kot jest strasznie wybredny i za każdym razem po prostu, no za każdym razem jest loteria, bo coś jej nie smakuje. Wczoraj smakowało, dzisiaj już nie smakuje. No cóż, wracając do tematu, koło losu przy dziesiątce mieczy, to jest także możliwość, że jakaś przepowiednia się nie spełni. Na lipiec. Serio. Jakieś takie przeznaczenie, które się nie spełni. Może ktoś wam mówił, że i w lipcu na sto procent to się wydarzy, a to się nie wydarzy. I wtedy zrozumiecie, że jesteście w dużym stopniu kowalami własnego losu. Może rybki single także zrozumieją, że przed przeznaczeniem nie uciekną. No niektórzy mają tak na swojej drodze przeznaczenie, przed którym nie mogą umknąć, dlatego że jeżeli czegoś No mój kot kaszle. Dobrze, sytuacja opanowana, więc co ja <laughs> powiedziałam wcześniej? No czasem jest taka świadomość, że jeżeli unikamy cały czas czegoś, do czego nas ciągnie, ale z jakichś powodów unikamy tego, no to może dojść do nas w końcu taka myśl, że no nie da się tak żyć, tak? Że, że może przeznaczenie trzeba wypełnić, coś, co nazywamy przeznaczeniem, coś, jakieś doświadczenie, bez którego no nie ruszymy do przodu. No i tak single mogą myśleć, mogą coś takiego dostrzec, może ich olśnić, a jeżeli w lipcu przerobią coś wewnątrz siebie, co ich blokowało, to kto wie, jaka będzie karta na sierpień dla tych singli. Być może będzie już jakiś as kielichów, ale no oby tak było, jeżeli Wam na, zależy na nowej miłości. Tylko pamiętajcie, że trzeba serca swe, umysły i duszę otworzyć. Kochane rybki, yy, mówię kochane rybki, mam sentyment do tego znaku zodiaku. Yy, bardzo duży. Wszystkiego dobrego Wam życzę w lipcu. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, mail do mnie w opisie filmu. Czytanie płatne, trzeba się poczekać trochę na film, ale myślę, że warto. Całuski, trzymajcie się, cześć.